Witamy w kolejnej części przewodnika po systemie stypendialnym Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. W tym odcinku pokażemy Wam, jak wypełnić wniosek o stypendium rektora. W tym celu z rozwijanego menu w lewym górnym rogu ekranu wybieramy zakładkę Wnioski stypendialne. Wyświetli nam się tabela z terminami przyjmowania wniosków. Dalej klikamy na zakładkę Wnioski. Na dole strony pojawi się lista możliwych wniosków do wypełnienia. Spośród tej listy wybieramy interesujące nas świadczenie, czyli stypendium rektora, i klikamy przycisk Wypełnij. W przypadku studentów pierwszego semestru studiów drugiego stopnia z rozwijanej listy na górze tabeli należy wybrać, czy studia pierwszego stopnia zostały ukończone na SGH czy na innej uczelni. W przypadku wybrania pierwszej z opcji należy ustawić ostatni zrealizowany semestr na studiach pierwszego stopnia oraz datę egzaminu dyplomowego. W przypadku studentów, którzy ukończyli studia pierwszego stopnia poza SGH, należy dodatkowo wpisać nazwę uczelni, którą student ukończył. Po wypełnieniu wszystkich danych klikamy przycisk Zapisz dane z formularza. Pojawi się strona potwierdzająca wypełnienie wniosku o stypendium. W tym momencie należy ponownie przejść do strony Wnioski i przy wniosku o stypendium rektora wybrać przycisk Drukuj. Pojawi się okno z żądaniem potwierdzenia dokonanego wyboru, którego nie będzie można już zmienić. W tym momencie wygeneruje nam się plik w PDF-ie, który należy wydrukować. Pierwszą stronę wniosku należy własnoręcznie podpisać. Na drugiej stronie znajdują się dwa oświadczenia. W pierwszym z nich należy wybrać jedną z trzech opcji w zależności od tego, czy student wnioskuje lub pobiera stypendium na innej uczelni. W drugim oświadczeniu należy zadeklarować wszystkie obecnie studiowane kierunki, zaznaczyć ich stopień oraz planowany miesiąc i rok ukończenia. W tabeli poniżej deklarujemy wszystkie dotychczas ukończone kierunki, w tym studia ukończone na SGH. Zaznaczamy ich stopień oraz datę ukończenia. Oświadczenia podpisujemy własnoręcznie na dole strony.
Do wniosku należy załączyć odpowiednie oświadczenie, które znajduje się na stronie głównej systemu stypendialnego. W przypadku studentów, którzy studia licencjackie ukończyli na SGH, wydrukowane oświadczenie potwierdza dziekanat studium licencjackiego. W przypadku studentów, którzy studia pierwszego stopnia ukończyli na innej uczelni niż SGH, wydrukowane oświadczenie musi zostać uzupełnione i potwierdzone przez dziekanat macierzystej uczelni. W przypadku tych studentów do wniosku poza oświadczeniem należy dołączyć także suplement do dyplomu ukończenia studiów pierwszego stopnia lub jego kopię potwierdzoną za zgodność z oryginałem. Uwaga! Brak jakichkolwiek danych w oświadczeniu dla studentów, którzy ukończyli studia pierwszego stopnia na innej uczelni niż SGH, uniemożliwi przyznanie studentowi stypendium rektora. W przypadku posiadania osiągnięć sportowych lub publikacji naukowych do wniosku należy załączyć odpowiednie oświadczenie, które znajduje się na głównej stronie systemu stypendialnego. Dziękujemy za uwagę.